Cześć wszystkim, witajcie. Za nami kolejny slow weekend, to właściwie tylko za mną. Niestety dzisiaj Marty ze mną nie ma, ale miała inną misję na ten dzień, a ja postanowiłem wykorzystać ten czas zupełnie inaczej. Zresztą zobaczcie, co robiłem. Pływałem na supie. Zaraz wam pokażę gdzie. Zobaczcie. Pięknie, co? Mało tego, to, że spływałem na supie, to jeszcze nie wszystko. Odkryłem kolejną super miejscówkę, slow miejscówkę, zupełnie w niedalekiej okolicy Bydgoszczy, mianowicie w Samociążku. Subtours. Pozdrawiam zresztą serdecznie ekipę, z którą szykujemy świetną inicjatywę na jesienną porę, zwłaszcza że wiadomo, jesień się zaczyna już niedługo. Co chcemy zrobić? Chcemy połączyć morsowanie z pływaniem na supie, jako że zimy w Polsce już są coraz słabsze, lodu nie ma praktycznie wcale. Postanowiliśmy, że połączymy sport, który jest uznawany za sport letni, no bo wiadomo, pływanie na desce, tak, jak jest lód, no to nie można, no ale że w Polsce nie ma już lodu, no to stwierdziliśmy, czemu by nie, będziemy pływać na supach i jednocześnie morsować. Zresztą serdecznie już Was teraz zapraszam do dołączenia do wydarzenia, które wkrótce utworzymy. Całą zimę, co dwa, co trzy tygodnie będziemy morsowali. Potem w slow miejscówce będzie ognisko, będą zabawy, tańce, kto wie co jeszcze. Serdecznie zapraszam, polecam zresztą. Niesamowite miejsce, cisza, spokój. A nie trzeba daleko jechać, bo Samociążek to jest piętnaście kilometrów od Bydgoszczy, dwadzieścia minut góra, dojazd. A miejsce jest niesamowite. Gospodarz jest po prostu odlot, totalnie slow filozofii po, popłynięty. Zresztą całe miejsce, świetna sprawa. Dodatkowo można popływać na supie, co zresztą ja uwielbiam, Marta tak samo. Dzisiaj niestety się nie udało, byłem tylko ja, ale wiadomo, niektórzy mają jeszcze też inne rzeczy do zrobienia, do zaplanowania. Zresztą Marta robiła coś, coś co będziemy kontynuowali w naszych slow foodowych rozważaniach, ale to przekonacie się za jakiś czas. Zapraszam do oglądania, udostępniajcie, lajkujcie i do zobaczenia ponownie.